Zapraszam do wspólnego zanurzenia się w serce prawdziwego klasyka. Dziś weźmiemy pod lupę pierwsze kluczowe rozdziały ponadczasowej opowieści wigilijnej Karola Dickensa. To właśnie one wprowadzają nas w ten mroźny, ale jak się okaże, pełen nadziei świat. No i właśnie, opowieść zaczyna się od przedstawienia jednej z najbardziej ikonicznych postaci w całej literaturze, Ebenezera Scrooge'a. A robi to za pomocą tego jednego, no po prostu idealnie trafionego zdania. Żeby w ogóle zrozumieć sens tej podróży, musimy najpierw dobrze poznać człowieka, od którego wszystko się zaczyna. Scrooge'a, człowieka, którego nazwisko było gwarancją sukcesu na londyńskiej giełdzie, w samym sercu tego dziewiętnastowiecznego kapitalizmu, który Dickens tak często i tak celnie krytykował. Dickens, powiedzmy to sobie szczerze, nie bawi się w subtelności. Od razu dostajemy surowy portret skąpstwa Scrooge'a. To jest cała seria ostrych, potępiających słów, które uderzają w nas niczym bicze. Nie ma wątpliwości, z kim mamy do czynienia. I co ciekawe, ten jego chłód to nie jest tylko stan umysłu, to nie jest metafora, to niemal fizyczna siła. On niesie ze sobą taką lodowatą atmosferę, gdziekolwiek się pojawi. Potrafi zamrozić nawet najcieplejszy dzień. Wygląda to tak, jakby sama natura się przed nim cofała. Ten detal, ten obsach, to jest po prostu genialne i doskonale ilustruje jego totalną izolację. Ten chłód jest tak przenikliwy, że odpycha nie tylko ludzi, ale dosłownie każdą żywą istotę, która szuka choćby odrobiny ciepła czy towarzystwa. I tutaj od razu na samym początku mamy sedno konfliktu. W rozmowie z pogodnym siostrzeńcem zderzają się dwa kompletnie różne światy. Z jednej strony cyniczny materializm Scrooge'a, a z drugiej wiara w niematerialną wartość dobroci, przebaczenia i bycia razem. No dobrze, więc Scrooge po tym jak z wielką łaską dał swojemu pracownikowi wolne na Boże Narodzenie, wraca do domu. Ale uwaga, ta noc będzie zupełnie inna niż wszystkie, które dotąd przeżył. Kiedy Scrooge ma już wejść do swojego ponurego, pustego domu, który kiedyś należał do jego zmarłego wspólnika Jakuba Marleya, jego codzienną rutynę przerywa coś absolutnie niesamowitego. To zwiastun nadchodzącej grozy. I wtedy to się dzieje. Pierwsza nadprzyrodzona wizja, która naprawdę niepokoi. Patrzy na kołatkę, a tam, zamiast metalu, widzi znajomą twarz swojego wspólnika, zmarłego dokładnie siedem lat temu. Twarz z widmowymi okularami i martwymi, pustymi oczami. A potem, później w nocy, duch Jakuba Marleya pojawia się już we własnej osobie, no, w osobie ducha, i ciągnie za sobą ten potworny, ciężki łańcuch. To jest potężny symbol życia, które zostało w całości poświęcone gromadzeniu bogactwa kosztem ludzkiej życzliwości. Każde ogniwo, każda kasa to zapis transakcji, która przyniosła zysk, ale kosztowała utratę człowieczeństwa. I to, co Marley mówi w tym momencie, jest absolutnie kluczowe. Jego łańcuch to nie jest jakaś kara wymierzona z zewnątrz przez siłę wyższą. To namacalna, fizyczna konsekwencja jego własnych życiowych wyborów. Bardzo mocne przesłanie o osobistej odpowiedzialności.
Marley przekazuje mrożącą krew w żyłach przepowiednię. Mówi, że jedyną szansą Scrooge'a na uniknięcie takiego samego losu jest wizyta trzech duchów. Duchów, które zmuszą go do konfrontacji z samym sobą.
No i proszę, zegar wybija pierwszą. Pojawia się pierwszy duch i rozpoczyna podróż. Ale nie przez ulice Londynu, a przez zawiłe labirynty pamięci samego Scrooge'a.
Ta postać jest, no co najmniej dziwna. Pełna sprzeczności, trochę jak dziecko, a trochę jak starzec. Silna i delikatna zarazem. Ale jego najbardziej uderzającą cechą jest to jasne światło, które wytryska mu z głowy. Światło, które symbolizuje oświecającą, ale często też bolesną moc prawdy ukrytej we wspomnieniach. Duch przynosi więc Scrooge'a z powrotem do absolutnie kluczowych momentów jego młodości. Odkrywa przed nim źródła zarówno jego zdolności do radości, jak i przyczyny jego pogrążenia się w goryczy.
I co ważne, to nie są przypadkowe obrazki z przeszłości. Duch prowadzi Scrooge'a przez trzy bardzo konkretne sceny. Każda z nich jest jak kawałek układanki, która pokazuje nam, jak doszło do jego obecnego stanu emocjonalnej pustki.
Pierwszy przystanek i od razu uderzenie prosto w serce. Jego stara, pusta szkoła. Scrooge płacze, kiedy widzi samego siebie z przeszłości, małego, opuszczonego chłopca, który znajduje pocieszenie tylko w książkach. To naprawdę wzruszający obraz jego wczesnej samotności.
A zaraz potem coś zupełnie, ale to zupełnie innego. Tętniące życiem przyjęcie wigilijne u jego dawnego, dobrodusznego szefa, Fezziwiga. To jest światło w kontraście do cienia jego samotności. Obraz człowieka, który rozumiał, że prawdziwe bogactwo to nie pieniądze, ale hojność i tworzenie radości dla innych.
No i potem nastrój gwałtownie się zmienia. Przenosimy się do sceny, która jest chyba jedną z najsmutniejszych w całej opowieści. Jego narzeczona, Belle, z łzami w oczach zrywa zaręczyny. Zrozumiała, że jego rosnąca obsesja na punkcie bogactwa całkowicie zastąpiła miłość do niej. To jest ten moment, w którym Scrooge świadomie wybiera pieniądze ponad ludzkie więzi. Scrooge jest już na skraju wytrzymałości. Przytłoczony ciężarem tych bolesnych, ale i wzruszających wspomnień, po prostu nie może już znieść wizji pokazywanych mu przez ducha. Zbliżamy się do punktu kulminacyjnego tej podróży w przeszłość. Na sam koniec duch serwuje mu ostateczny cios. Pokazuje mu Bellę po latach. Jest szczęśliwa, ma męża, dzieci. To scena domowej sielanki, która pokazuje Scrooge'owi czarno na białym, jakie życie mógł mieć. Życie, które świadomie odrzucił dla zysku. I Scrooge już nie wytrzymuje. Po prostu nie daje rady. W desperackim akcie rzuca się na ducha i gasi jego oświecający płomień, tak jakby chciał uciekać od prawdy. Pogrąża się z powrotem w ciemności i nagle znów jest we własnym łóżku.
Podróż Scrooge'a ledwo się rozpoczęła. Zostajemy z pytaniami. Czy ta konfrontacja z przeszłością zasiała chociaż małe ziarno zmiany w jego zlodowiaciałym sercu? Czy naprawdę można uciec od cieni przeszłości, po prostu gasząc ich światło? No i najważniejsze, co przyniesie kolejna noc?